Siemanko, siemanko, z tej strony Walker Dead, a dzisiaj będziemy szukać ukrytych postaci. Yy, w sumie tylko jednej. Tak, <laughs> muszę was zasmucić. To jest tylko jeden, jedna postać, yy, mianowicie ta Mo. Yy, w prawym dolnym rogu, tak? W prawym dolnym rogu jest ta Mo. To jest taka z uszami. Yy, I ten. Yy, I dzisiaj będziemy jej szukać. Także no zapraszam was. Okej. Jesteśmy tutaj. Teraz będziemy robić taki instruktaż. Tutaj mamy mm, mapę. Klikamy spooky. No i idziemy. Muszę się zachować. Idziemy. Idziemy dalej, dalej idziemy. Dalej. Dalej. Dalej, <laughs> dalej. O, dobra, jesteśmy przy tym diabełku. Tutaj teraz wchodzimy. Nie idziemy tam. Tutaj nie idziemy, tylko idziemy tu. I teraz, yy, tak to było. Teraz trzeba wyszukać ta, taki kod. trzy, cztery, jeden, pięć, pięć, dwa, dwa, trzy, cztery. O, jesteśmy. Tu jest Mo. No, cześć Mo. Porozmawiamy sobie. Hehe. Is your... Co? Dobra. How old are you? Hehehe. A, no klasyk, dobra. Eee, do you know? Where's your bag? Co? How old are you? Ask. I can see things. Aha, do you see him? Co? Good night. Don't worry about it. Can you understand? Co? I... Do... Okej, myślałam, że coś jest za mną. Ale dobra. Damy jej psa. <laughs> O, okej. Co my tu jeszcze mamy? Wszystko pozużywałam. Dobra, damy jej wszystko. Co tylko mamy. No, jak będzie miała. To, tam, to. Dobra. No, lo, w sumie gacha, czekajcie, za chwilę to załatwię. Okej, no już jestem. Zdobyłam y, trochę już tego. Tutaj na górze, tutaj macie, o. Y, ile zdobyłam? Dużo tego zdobyłam, bo grałam troszkę w gry. I tak chciałam tylko powiedzieć, że ta postać Mo może być troszkę związana z postacią Moe. Y, tak tylko mówię, bo są bardzo do siebie podobne. Ale dobra. Hi. Y, gift. No to tam jej coś.
Trudno, potem nie będę miała do filmu. No, nazbiera się jeszcze. Okej, już nie możemy dawać. E, no znowu low Steama, no super. No dobrze, chyba kolejną część sobie zrobimy. Jak dacie pod tym filmem. No nie kolejną część z Moe. Z, zna, zna, znaczy Mo. Ale zrobimy sobie kolejną postać, czyli y, Mu. Ona się trochę zmieniła. Sobie sami zobaczycie. Także trzymajcie się i pa pa!